Cywilów. Nie można zapomnieć o tamtych mrocznych latach okupacji niemieckiej, potem sowieckiej, ale nie można też zapomnieć o rzezi wołyńskiej z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. jedenastego lipca obchodziliśmy siedemdziesiątą drugą rocznicę zbrodni dokonanej przez nacjonalistów ukraińskich, w której wymordowano ponad sto tysięcy Polaków. Przypominamy o tych zbrodniach nie po to, by rozdrapywać stare rany i rozbudzać w sercach nienawiść, ale po to, żeby budować właściwe relacje z sąsiednimi narodami w oparciu o prawdę historyczną.
Warszawiaków. Ogrom bohaterstwa i determinacji walczącej Warszawy do dziś zdumiewa cały świat. Zdewastowana stolica stała się symbolem męczeństwa, a odwaga, godność i hart ducha powstańców stały się paliwem wzmacniającym patriotyzm przez następne dziesięciolecia walki o prawdziwą suwerenność naszej ojczyzny.
Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczpospolitej, mieszkańcy Elbląga, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do apelu pamięci przy pomniku żołnierzy Armii Krajowej Polskiego Państwa Podziemnego. Osłony Komendy w obszaru Warszawa. Do Was wołam, żołnierze Powiśla, Grupy Bojowej Krybar, batalionów Picz i Konrad oraz załogi Elektrowni Warszawskiej. Przywołuję żołnierzy Korpusu Bezpieczeństwa Batalionu Sokół, trzeciego Batalionu Pancernego Gąski, Zgrupowania Kryska, batalionów Tur, Tum i Odwet dwa oraz oddziałów zgrupowania Siekiery i Plutonu Głuchoniemych. Stańcie do apelu! Do was.
Ładuj! Nową! Pas! Ładuj! Nową! Pas! Zabezpiecz! Broń! Na pas! Broń! Bezpiecz! Broń! Drugi szereg! Na wprost! Marsz! Na lewo! Patrz!
Tak, tak, zakopane.
Z nami zdjęcia robię.